Zanim omówię poszczególne grupy osełek, wspomnę tylko, że będą to wybrane informacje. Po więcej szczegółów odsyłam do broszury, do której link znajdziecie pod filmem, bądź też do naszego sklepu, gdzie w opisach tych poszczególnych kamieni znajdziecie bardzo dużo technicznych informacji. A zatem w naszym sklepie dzielimy te kamienie na cztery grupy. Mamy osełki naturalne wodne, osełki syntetyczne wodne, olejowe oraz diamenty. W pierwszej grupie znajdziemy przede wszystkim osełki, kamienie naturalne japońskie. Tutaj szeroka gama dla miłośników narzędzi japońskich, ponieważ właśnie te kamienie doskonale radzą sobie ze stalą wysokowęglową. Drugi kamień, który znajduje się w tej grupie, to kamień belgijski. Tutaj mamy taką ciekawostkę, że jest to chyba najbardziej miałka osełka naturalna na świecie. Przedział jest podawany od ośmiu do szesnastu tysięcy, ale możemy wykorzystać cały ten przedział, ponieważ regulując naciskiem i ilością wody możemy ostrzyć zarówno na ośmiu tysiącach, jak i na szesnastu, więc tak naprawdę jakbyśmy mieli wiele kamieni w jednym. Dodatkowo na tym kamieniu naostrzymy również stale H S S i nierdzewne, więc to jest naprawdę bardzo wysokiej jakości kamień i bardzo praktyczny. Z drugiej strony niestety muszę tutaj wspomnieć o jego niewątpliwej wadzie, jest bardzo drogi, no ale to jest taki naprawdę taka perełka i, i kamień dla koneserów. Duże bloki potrafią kosztować nawet powyżej tysiąca złotych, ale to z tego powodu, że po pierwsze jest to bardzo dobrej jakości kamień, a po drugie jego złoża już są prawie całkowicie na wyczerpaniu, no więc stąd ta cena. Jeśli jednak szukacie czegoś no, dla bardziej przyziemnych zastosowań, powiedzmy, to polecam grupę osełek syntetycznych japońskich, bo tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Tutaj mamy zarówno kamienie niskobudżetowe, jak i bardzo wysokiej klasy kamienie. Mamy osełki dwustronne. Z jednej strony jedna granulacja, z drugiej druga, dzięki czemu jeden kamień służy do ostrzenia wstępnego i właściwego, czy też polerowania. Bardzo często wybierany przez osoby, które kupują swój pierwszy kamień. Oprócz tego mamy granulację w blokach kamieni od osiemdziesięciu do trzydziestu tysięcy, więc bardzo szeroka, szeroka gama. Co więcej, są tutaj kamienie dedykowane, bądź też do stali wysokowęglowych, bądź tak jak w przypadku shaptona do wysokowęglowych lub do stali stopowych, ale mamy też kamienie uniwersalne jak cerax, które sprawdzą się do tych dwóch rodzajów stali.
Jeśli chodzi o szybkość ostrzenia, to też jest duża zaleta tych kamieni. One ostrzą bardzo szybko, jednak się szybko zużywają. Dlaczego? No nie jest to ich taka jakby wada, jest to ich no, cecha, ponieważ szybkość ostrzenia wynika tutaj z tego, że wymywane są duże ilości materiału, odsłaniane co chwilę nowe, nowe ziarna, dzięki czemu ta osełka jakby cały czas ma stałą agresywność, no ale, ale się zużywa. E, Oprócz tego kamienie te wymagają dużej, częstej regeneracji, czyli musimy się zaopatrzyć w jakieś akcesoria, aby te kamienie często wyrównywać, no bo tracą swoją jakby idealnie gładką powierzchnię. Kolejna grupa to jest grupa osełek olejowych, no niegdyś bardzo popularnych, dziś już zdecydowanie mniej, ale ona ma jedna, jakby jedną zaletę, jedną taką podstawową. Ostrząc na osełkach olejowych jednocześnie dbamy o nasze narzędzia, ponieważ zabezpieczamy je przed korozją. Tutaj znajdziemy różnego rodzaju kamienie, które zarówno są do ostrzenia wstępnego, jak i polerowania. Do polerowania mamy Arkansas, to jest taki też znany przez wielu, szczególnie starszych stolarzy kamień, tak zwany marmurek. Ostrzymy czy polerujemy na nim kamienie no, dość długo, bo tak jak w przypadku belgijskiego ten proces tutaj troszkę trwa, ale też możemy, słuchajcie, polerować każdy rodzaj stali, więc również H S S, również nierdzewną. Możemy go uzupełnić kamieniem na przykład Norton, który już jest kamieniem o niższych granulacjach, więc taki zestaw również w obrębie tych kamieni możemy stworzyć. No i przechodzimy do diamentów. Kobiety lubią diamenty, a nas jest w firmie osiem kobiet, więc my zdecydowanie polecamy <laughs> diamenty, nie zdziwcie się, ale nie, żartuję. Naprawdę diamenty są, diamentowe osełki są bardzo rozsądnym rozwiązaniem. Już powiem dlaczego. One tak naprawdę nie mają wad, bo tak jak mówiłam, te kamienie są bardzo drogie, belgijskie. Porównując z diamentami, to to diament naprawdę wy-, wypada tutaj jako osełka bardzo przyzwoita cenowo. Te kamienie musimy regenerować. Tych kamieni nie musimy regenerować. Tutaj naostrzymy tylko stale wysokowęglowe czy też stopowe. Tu naostrzymy każdy rodzaj stali. Ta osełka ostrzy bardzo wolno. Diamenty ostrzą błyskawicznie. Oprócz tego nie potrzebują wody, bo możemy jej użyć, ale nie musimy. I tak naprawdę możemy je zabrać do plecaka gdziekolwiek na montaż, do skrzynki, bo no, są to kamienie, które, osełki, które nie wymagają takiej dbałości i martwienia się, czy kamień się nie ukruszy bądź też pęknie.
Są zawsze idealnie gładkie. Wymagają jednak pewnej dbałości, bo coś za coś, jak, jak, jak już wcześniej powiedziałam. Te kamienie, jakby musimy wiedzieć, że ostrzenie na tych osełkach to nie jest dokładnie to samo, co ostrzenie szczególnie na syntetykach. One wymagają zaledwie jednej trzeciej siły nacisku, jak w przypadku tych osełek. Więc jeśli ostrzymy na diamentach, to warto już ostrzyć tylko na diamentach, bo przechodzenie na inne osełki może spowodować, że zniszczymy ten kamień. To jest częsty zarzut, że diamenty nie ostrzą, bo diamenty szybko można właśnie zajechać, że one się tak naprawdę nie sprawdzają, ale jak pytam, czy ktoś stosuje się do tych zaleceń, to tak naprawdę no, niewiele osób. Osełka diamentowa może nam służyć przez kilkanaście lat nawet, jeśli o nią zadbamy, więc musimy rzeczywiście mniej siły stosować, zdecydowanie mniej siły, jak również o nią dbać. W jaki sposób? Wystarczy zwykła szczoteczka do rąk i po użyciu przemyć wodą, raz na jakiś czas szczoteczką wyczyścić i te osełki są tak naprawdę nie do zniszczenia. Więc to są rzeczywiście takie najbardziej chyba uniwersalne osełki z tych wszystkich, które tutaj pokazałam. No, wybór oczywiście należy do Was. Ja znalazłam swoje faworyty. Natomiast wiem, że każdy ze stolarzy ma swoją grupę, od której zaczynał, do której się przyzwyczaił i to też jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli już przyzwyczailiście się do ostrzenia na jakimś typie kamieni, to jakby nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to kontynuować i właśnie doskonalić się w tej sztuce. Dlatego wiecie już, czym te grupy się różnią, możecie wybierać, decyzja należy do Was. Myślę, że już całkiem sporo wiecie o osełkach, ale jeśli chcecie jeszcze więcej, to odsyłam Was do broszury technicznej. Tam przygotowaliśmy dla Was trochę więcej informacji, jak również taką tabelę, w której porównaliśmy już szczegółowo plusy i minusy poszczególnych grup osełek. Jeśli natomiast chcecie wybrać już z poszczególnej grupy kamień, możecie skorzystać z filtrów. Te filtry pozwalają filtrować zarówno po producencie, jak i po etapie ostrzenia, jak również po rodzaju stali, do jakiej ma być użyty kamień. Możecie również zajrzeć do opisów tych kamieni, tam znajdziecie dużo informacji technicznych, a w zakładce dane techniczne znajdują się już liczby, które można łatwo ze sobą porównać, to znaczy możecie wrzucić kilka kamieni do porównywarki i dzięki temu właśnie te dane techniczne zostają zestawione w tabeli i macie porównanie pomiędzy poszczególnymi, poszczególnymi kamieniami.